Zajmę wam tylko chwileczkę, ale czy wiecie, że na 300 subów lecimy z Five Nights at Freddy's Help Wanted? Tylko nie od razu jak wbijecie, że o, wbiliście w tym momencie tego FNAFa, to znaczy te 300 subów, to od razu lecimy z tym FNAFem, nie? Nie, nie, nie. Ja muszę najpierw wtedy nazbierać na VR-a, bo Help Wanted jest na VR-a, z tego co słyszałem i widziałem, więc musicie mieć 300 subów. No, nie wiem, czy to jest trudne zadanie, czy nie, ale musicie to, no jeżeli chcecie zobaczyć po prostu Help Wanted, to po prostu musicie wbić, więc łapka w górę, sub oczywiście z dzwonkiem i co? Komentarz do zasięgu i zapraszam do dalszego oglądania. Siema. Witaj widzów w kolejnym dniu i dzisiaj znowu FNAF. Dzisiaj znowu piąta noc. Bo jakże inaczej, bo w poprzednim odcinku wkurzała mnie Chica i nie wiem, który to już jest odcinek z FNAFa. I tak serio <laughs> nie wiem, jakby kogoś nie wiem. Nieważne, ale pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, komentarzu, bo to wzrasta zasięgi filmu. Tak słyszałem. A na pewno tak jest. Pewnie. Mam nadzieję, że wam się podobają te odcinki i że oglądacie je do końca całe. Proszę. Ja w sumie już nie gadam. Powiedziałem, co macie zrobić i zaczynam piątą noc po raz kolejny. Mam nadzieję, że Chica nie wkurzy. Albo nikt inny. Dzisiaj dwa albo trzy podejścia, zobaczymy. Siup. Witam wszystkich, całą trójcę. I cię, Foxy. W dzisiejszym dniu. Dawaj. Dawaj mutę. Jest mutę. Mutę, zamknij dupę. Co? Foxiarz. Widzę, Foxiarz tutaj aktywność ma. A słyszę Chikę, że jest w kuchni. No, Foxiarz. <clears throat> Czuję się, jakby kurde obok był ktoś. A jest to pewne. Nawet nie. I Chica wyskakuje do... Aha, jednak nie. No to Fredziak. Foxiarz. Fredziak, Bonnie, Chica. Bonnie. Chica, przestań stukać mi w okno. Chica jest tutaj. To git. To Bonniego sprawdzą. Nie ma. Nie ma. Czyli to była Chica. Tak tuptało. O, Foxiarz będzie biegł. Siema, Bonnie. Dobra. O Foxiarza się nie boję, jak na razie. Czemu ktoś się przemie... O, Bonnie, dzień dobry. Nie ma nikogo, tutaj nie ma. To fajnie, że cię nie ma. Tak mocno się za bardzo nie cieszę, bo widzę, że dzisiaj Bonnie ma większą aktywność. Dobra, poszedł sobie. Cieszę się. Foxiarz jest. Fredziak nadal jest w kuchni. Foxy jeszcze nie wyskoczył, to mnie cieszy. Boję się o prąd. I o to, że nie ma piątej. No jest problem.
No, jest potężny problem. Dobra, jest piąta. Teraz tylko, żeby nic nie wyskoczyło. Choler. Dobra, nie ma. Dobra. Teraz szybko tak robimy. Bo idź sobie. A foksiarza nie ma. Jezus, jest piąta, please, Freddy. Nie. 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 Nie, proszę, nie. Nie. Proszę. Szósta. Nie. Nie. Czemu? Come on. No, widzieliście, już jest była piąta. Come on. No prawie to <laughs> przeszedliśmy. Czemu Bonnie musiał tyle stać? Czemu Freddy nie zagrał dłuższej kołysanki? Come on. To tak bliskie. Tak bliskie. Żebym jeszcze nie musiał marnować prądu na tego Bonniego, nie? Poproszę takiego samego rana. Tylko żeby Bonnie mniej się pojawił. Proszę cię, gro. Błagam cię, gro, no błagam cię, gro. To bardzo. Na razie wszystko jest dobrze. To była zwykła noc. Kiedy animatroniki w pizzerii, której są urodziny, wstały i się ruszyły. Co? Nie wiem, co ja teraz... Nie wiem, co ja też... <laughs> O, dzień dobry, Bonnie czy też Chica? To tu przy mnie stoi. Wydaje mi się, że to może być Chica. Ewentualnie myślę, że to Freddy. A jednak nie.
Nie no, że Freddy to żart, nie? Wiecie przecież. Że Freddy nie wyskakuje w te drzwi. O, dzień dobry. Jak to się na mnie patrzy w kamerę? Bardziej w kamerę, nie? No, dzień dobry dla Bonniego. No już do widzenia. Dzień dobry, Fredzie. Poproszę, żebyś tak stał przez dłuższą chwilę i żeby ciebie, Foxy, nie było. No super. Nie ma? Nie ma? Nie ma. Come on. No Chica się tam, nie wiem co robi w kuchni. Bez żadnych podtekstów. Aha, ale bym poprosił tutaj o włączenie kamer. Bo ja muszę zobaczyć Foxiarza. Dobra, teraz sam możecie znikać. Na was nie patrzę. Pyk. Dobra, Foxiarza nie ma. Nie, to Chica. Nie. Nie, dobra. Come on. Szybkie patrzenie Freda. Znaczy stopowanie. Znaczy patrzenie i stopowanie. No, witam, Bani. Odejdź ode mnie, bo nienawidzę was. Dziękuję, że poszedłeś. Teraz ty, Chica. Get out of here. Dobra, Fredziak. Dobra, Koks. Dziękuję ci.
Kurde, już się bałem, że Bonnie wyskoczy. Dobra, szybkie patrzenie. Nie wierzę w ciebie, Chica, serio nie wierzę. Jest, jeszcze coś mi wpadło do oka. Ała. O, już se, ała. Moje oko. A, ała, <laughs> ała, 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 ała. Czemu ja nie otwieram tych drzwi, come on? Serio? Ja was nie wierzę. Dziękuję. A jakie ja mam szczęście w ogóle, że ten. Że ja tutaj sobie idealnie timinguję. To. Znowu zablokowało. Trochę się boję o to, że nie. Właśnie o to się bałem. Please, idź mi stąd, idź mi stąd. Dobra. Nie, sześcika. Ja idę tutaj. O, fuck, siasz. Super. Papa. Dobra, ktoś tu jest. Nieważne. Frejdziak. Powoli zaczyna mnie niepokoić stan prądu. I tym, że to jest czwarta godzina. Come on. Przestańcie mi to robić. Wyłączać mi kamerę. Pokrzyż, dobra, nie ma. Freda. Git, git. Git, git. Wyłącz. Trzeba zaoszczędzić na prądzie. Ojej, niepokoi mnie fest stan prądu. Dziękuję. Nie, wiecie, bo ja liczę sobie na palcach sekundy, te 5 sekund Freda, żeby stać u niego na kamerze i go zatrzymywać, nie? A nie liczę sobie w mózgu, znaczy w głowie tego, bo ja do was też mówię wtedy, nie? Please. Get outta here, Bonnie.
Dobra, ciul z tym i tak. Proszę o bardzo fajną kołysankę długo, o, o, o. Proszę bardzo o kołysankę bardzo długą. Błagam cię, Fredzie, mój kolego. Proszę cię o długą piosenkę. Proszę cię bardzo. Co, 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 proszę cię. Nie zabijaj mnie. Nie zabijaj mnie. Kurwa. Come on! Cały czas to piąta noc, kończy mi się prąd. 30 nie wiem, pewnie 30 sekund brakowało do końca. Gdyby jeszcze 30 sekund to zagrał pewnie, już by był koniec. No dobra, wyskakuj mi i tak tego nie przejdę. Come on, come on, come on, come on. Jezu.
Aha, czyli... Nie no, nie całość, ale to mi zajęło ogólnie 28, nie, 8 minut i 16 sekund. Ta noc. Już mnie to wkurzyło. Dobra, widzowie, dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że w następnym odcinku nam się uda przejść, bo dzisiaj byliśmy tak blisko, tak blisko po prostu. Przecież normalnie cały czas piąta noc była, przez 3 noce. Przez 3 próby. 3 próby. No, 3 próby. Przez 3 próby było... Po prostu no była. Była ta piąta godzina. Tylko prąd, Freddy i Foksiarz. A, mnie wkurzył. Nie wkurzali, nie? Prąd mnie wkurzył 2 razy. Fred mnie 3 razy też wkurzył. Że taką krótką kołysankę. Piosenkę, kołysankę. I Foksiarz, że on mi zabrał ostatnie moje procenty prądu. Tak to bym to wygrał. Kurde. No więc łapka w górę, subskrypcja z dzwoneczkiem, komentarz, bo to daje zasięg. Nie przedłużam. No i pa pa.